Mieszkańcy Ostrołęki, czy zastanawiałeś się, po co istnieją tak naprawdę parkomaty? Czy po to, aby nakładać na mieszkańców kolejne podatki? Otóż nie. Idea parkomatów jest całkiem rozsądna, ponieważ stawia się je w miejscach, gdzie jest duża rotacja samochodów, aby ludzie nie blokowali miejsc, na przykład blisko centrów handlowych czy ruchliwych punktów w mieście. Ale po co stawiać parkomaty pod blokami, tak jak przy ulicy Piłsudskiego? Komu ma to służyć? Przypomina to nieco patrole policji ustawione na bezpiecznych odcinkach drogi tylko po to, by zwiększyć wpływy do budżetu z mandatów. Zgodzisz się ze mną, że jest to jakiś absurd. Tak jak absurdem jest to, że jedno z najbardziej ruchliwych miejsc w samym centrum miasta sparaliżowane jest dlatego, że buduje się drogę do galerii. Dobrze, że się buduje, ale czy naprawdę nie można w przetargu zawrzeć zapisu o nocnym wykonywaniu prac? Można, tylko trzeba chcieć i pomyśleć. Z łatwością można było zauważyć, że w ciągu dnia pracowało tam zaledwie kilku ludzi, paraliżując przy tym połowę miasta. To tylko dwa z wielu absurdów, które biorą się z nieefektywnego zarządzania naszym miastem. Nie bądź obojętny w nadchodzących wyborach. Czas na zmianę w Ostrołęce.